Dzień dobry. Jestem Gęsią, a to jest moja gęsia gra. I witam was w dzisiejszym odcinku, który będę prowadzić ja, bo jestem Gęsią, a to jest moja gra. A ja, słuchajcie, jestem Olka, jestem tutaj tylko tłumaczem. Pod ostatnim odcinkiem dobiliście jakoś dużo łapek w górę, czyli trzy tysiące czterysta dwadzieścia pięć, także wow, y, dziękuję bardzo, znaczy w sumie wam nie dziękuję, ponieważ ja wiem, że jestem taka fajna i wszystkie łapki mi się należą. Jakbyście w ogóle strzelili subskrypcję, to ja was proszę, a nie już gęś. Dobra, i zaczynamy dzisiejszy odcinek. Co mamy tutaj? Mamy zrobić pranie, czyli to zadanie, którego kompletnie nie mogłam zrobić w tamtym odcinku, chociaż próbowałam różnych, różnych metod. Oraz spraw, aby ktoś ściął najpiękniejszą różę. Dobra, zobaczmy, chyba róża tutaj jest tam, tak? To jest najpiękniejsza róża, to jest jedyna róża, która tutaj jest. A w komentarzach mówiliście mi, że mogłabym te rzeczy, te, które muszę przenieść, przenieść tak jakby tędy, z tej furtki, bo ona nie, nie potrafi tutaj przejść. Więc spróbujmy to, ale jeżeli się nie uda, to nie będę tak jakby przedłużać tego odcinka. Także ona tutaj zamyka tę furtkę. O, i odchodzi. No sorry, no sorry, tu, no tutaj jest mój stanik. Poza tym nie pomyślałaś, że ja też potrzebuję stanika? No właśnie. Kurczę, nikt się mną nie interesuje. Zajmij się czymś innym. O, jaki wspaniałe coś innego, prawda? Dobra, i jeszcze musimy wziąć dwie skarpetki, z tego co pamiętam. Gęsio, proszę cię. Gęsio, to jest nasz op... Weź ją! No. Kop... Gęsio, proszę! Dlaczego ty totalnie nie chcesz jej wziąć? Zaraz ona przyjdzie z tą furtką. I teraz, i teraz... O, nareszcie! I teraz uciekamy szybko. Nie wiem, dlaczego gęsi chciała wziąć tej skarpetki. Prawdopodobnie tak strasznie śmierdzą, ale one nie mogą śmierdzić, bo są już po praniu. Także nie wiem, o co ci chodzi, moja droga gęsio. Weźmiemy jeszcze tutaj tę. O. Drugą skarpetkę. Nam za szybko to idzie. Jak to się mogło stać, że to było takie proste zadanie, a nam tyle szło? Musimy jeszcze wziąć e, kostkę mydła, z tego co pamiętam. Ale bardzo martwię się tym... O, ona w ogóle go podgląda? Co tu się dzieje? E, e, to nie byłam ja, ja tylko patrzyłam, jak ty podglądasz swojego męża, do którego po prostu nie możesz zagadać. Nie, ja chciałam otworzyć sobie... Dobra, idź... O, musisz pomalować. Okej, ja rozumiem, jesteś malarką, jesteś y, jakąś artystką. My musimy otworzyć tę oto... O, i proszę to zabrać. Dobra. I teraz jaki plan jest z tym? Weźmy może mydło i przemknijmy się w ten sposób, jak on będzie czytał gazetę, prawda? Okej. Jesteśmy cicho, jesteśmy totalnie agentami misji niemożliwej.
O nie, dobra. Dobra, boję się teraz wyjść, bo, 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 bo mi się gęś zbugowała i nie wyszłam. Nie, proszę. Y, ja tu, mnie tu nie ma. To po prostu... Nie no, weź gazetę, stary, czy naprawdę chcesz pić tą filiżankę, w której nie ma nawet herbaty? Nie nalałeś herbaty od jakichś paru godzin, czy to nie uważasz, że to jest dziwne? Tak, podrap swoje uda i weź gazetę. Dobra. Mamy to. I teraz czekajcie, co jeszcze musimy wziąć? Musimy jeszcze wziąć kapeć, czyli to jest... On, y, kapeć nam pozwoli wziąć, kiedy zacznie czytać właśnie gazetę i zacznie trząsać nogą. Nie, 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 nie. To jest mój kapeć, to jest mój kapeć, to jest mój kapeć, proszę, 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 proszę. I zalicz nam teraz zadanie. Dobra, zaliczyło nam zadanie, super. Czyli słuchajcie, wasze rady po prostu były prawdziwe, a ja em, tak jakby byłam... No, ja nie byłam tak bardzo mądra jak gęś w tamtym odcinku. Mamy jeszcze tutaj ostatnią misję z tej, z tej areny, znaczy z tego miejsca, czyli spraw, aby ktoś ściął najpiękniejszą różę. Dobrze, tutaj jest ta najpiękniejsza róża, co ja mogę z nią zrobić? Um, czy mogę ją sama ściąć dziobem? Tutaj coś, coś widzę, że... O, coś mi się chyba tutaj pokazuje i tutaj mi się pokazuje. Spróbujmy tego. Możemy to zrobić w ten sposób. I co nam to dało? Dało nam to tyle, że przesunęliśmy to na wysokości tego drzewka. Myślicie, że jak trochę pohartam to drzewko dziobem i babka będzie chciała je przyciąć, to wytnie różę tym samym? Czy ona byłaby na tyle nieuważna? Nie wiem, ale my możemy... No, nie, bo ja chciałam, żebyś mi cały... Ej, ja chciałam po prostu, żebyś mi założyła kokardkę, bo wyglądała w nim tak wspaniale. Słyszysz? Tak bardzo chciałam mieć tą kokardkę, bo wyglądała w niej naprawdę dobrze. Okej, jeżeli ci się to nie podoba, to spoko. Ale może byś chciała najpiękniejszą różę, co? A? A? O, o! O, o! Chyba się będą o to kłócić, co? To nie była moja wina, to po prostu ty to tak zrobiłaś. A gdzie teraz idziesz? Idziesz dać mi jakąś nagrodę? Idziesz dać mi... Um, idziesz dać mi nagrodę za najlepszą gęś ever, którą cały czas nazywam kaczką i wiem, że to nie jest kaczka, ale po prostu używam kacz, kaczki w języku potocznym moim codziennym, ponieważ ja lubię słowo kaczka, a gęś to raczej nie do końca. Co ty robisz tak w ogóle? E Hej! To nie jest fair! To, że kurczę, ja tutaj... Co byście beze mnie zrobili? Byście się cały czas kłócili, a teraz kłócicie się... Dobra, już dobra. Idę sobie w takim razie. Jak tutaj skończyliśmy wszystkie zadania, to możemy pójść dalej. A to jest chyba właśnie przejście do kolejnego levelu, jeżeli dobrze na to patrzę. Czy tutaj możemy jakoś wyjść? Nie. Zobaczmy tutaj. O mój Boże, czy możemy grać sami ze sobą?
E, czy ja mogę jakąś piłkę tutaj wrzucić? Nie ma tutaj żadnej piłki, ale lipa, ale słaba zabawa. E, nigdy nie widziałam gorszej. Czy teraz będziemy... Oj. Oj. Chyba myślałam, że będziemy teraz w domu, wewnątrz, ale chyba raczej nie. Także weźmy sobie tą paczuszkę. Czy mamy wejść w tę stronę? Przepraszam. Puk, puk. Tutaj gęsi kurier. O. A może to weźmiemy tutaj? Nie wiem, co ja zrobiłam i nie wiem, czy to cokolwiek daje. I nie wiem, czy ktokolwiek po to przyjdzie, ale, ale zrobiłam to. Także, o, jeszcze weźmiemy tę paczuszkę. Położymy bliżej drzwi, żeby nikt się nie pomylił, że to jest, że to niby ma być jego paczuszka. Proszę bardzo, nie dziękujcie. To była po prostu listonosz gęś. Idziemy teraz dalej. Znaczy w sumie biegniemy. Biegniemy tutaj. Tu jest jakaś furtka, ale jest nie, otw- nie otwiera się. To jest drogowskaz w lewo, także chodźmy w lewo. Jakiś żółty samochodzik. My sobie chodzimy, my sobie patrzymy. O, pudełko. A, gdzie jest gęś? Nie ma gęsi. Czy to się stało, co, wy, co ja myślę, że się stało? Tak, ona po prostu... Um, co się tutaj dzieje? Dlaczego nas podnosisz? Wiesz, że ja jestem w środku. Um, czekajcie, bo ja teraz nie mam zielonego pojęcia, co się właśnie stało. Czy my tutaj mieliśmy to zrobić? A, czyli mamy nowe zadania. Okej, czyli przez przypadek po prostu udało nam się rozwiązać kolejne zadanie. Więc może przeczytajmy. Dostać się do pubu. Zrobiliśmy to, po prostu wchodząc w pudełko i ta pani przyszła i to pudełko zabrała. Połam tar- tarcz narzutki, zdobądź zabawkową łódkę, spraw, aby staruszek przewrócił się na tyłek, spraw, aby ktoś ci dał kwiatka, ukradnij szklankę i wrzuć ją do kanału, nakryj do stołu, nóż, widelec, talerz, pieprz, świeczka. Okej. Wydaje mi się, że są takie podobne zadania jak były, to ostatnie szczególnie, że mamy coś wziąć i położyć wszystko na jeden stół, ale gdzie ona nas niesie? Bo ja w ogóle nie wiem, co tutaj się dzieje. Czy to jest jakaś, yy, jakaś to jakiś sklep, jakaś restauracja? To byłam ja! To byłam ja! Gęś! I teraz chciałabym tu... Proszę, proszę mnie... Ja chciałabym zostać. Dziękuję bardzo. Co my tutaj mamy? Tutaj są jakieś pudła, czyli jesteśmy na zapleczu jakiegoś sklepu, tak? Tutaj nie możemy wyjść. Tutaj pewnie jest kolejny level. A co się dzieje? Hmm. Tu jest miotła. Na razie nam jest do niczego niepotrzebna. Tu są dalej pudła. Czyli ta pani po prostu przynosi pudła tutaj na zaplecze. Tu, czekajcie, to jest chyba talerz.
I tu jest jakiś stół. Spróbujmy to postawić. I czy coś się uaktualizowało? Tak, nakryj do stołu możemy już talerz, czyli okej. To jest ten stół, gdzie musimy nasze zadanie skończyć. To jest furtka, przez którą wyjść nie możemy, okej. Tutaj, o, możemy przejść, czyli to jest takie tajemne przejście pod, pod czym? To wygląda jak stoliki dla gości. Tutaj nie możemy, czy jest, czy jest możliwość, aby przejść tędy dalej? Um, to jest pani, która się zajmuje tą restauracją, znaczy pubem. Okej. Tutaj jest jakieś miejsce dla gości, którzy mogą sobie, nie wiem, siedzieć, jeść w tutaj? Um, czekajcie, mamy jeszcze e, połam tarcz narzutki, czyli właśnie tutaj jest tarcza narzutki. Co my mamy z nią zrobić? Mamy my też wziąć rzutkę? Nie mogę wziąć rzutki. Mam wziąć rzutkę? Mam wziąć... Nie, nie, nie mogę wziąć rzutki. I nic się nie stało wtedy, kiedy próbowałam mu przeszkodzić. Czyli okej, a może... A może czekajcie, bo my mamy zadanie... Spraw, aby staruszek przewrócił się na tył. Czy to jest ten staruszek? E... A, chyba nas przyłapał, co? Myślałam, że... Bo jak on próbuje siąść, to jest chyba ten staruszek, bo ma białe włosy, zobaczcie. I gra na harmonijce. To nie ja. Kurczę, cały czas nas zauważa. Dobra, spróbujmy to jeszcze raz. Czyli musimy to zrobić w idealnym miejscu, kiedy on już prawie siadł, a tu się okaże, że już tego stołeczka nie ma. Nie, ja tu, mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. O. Kurczę! I, i widzicie, nie, nie wychodzi nam. Dobra. Może zejdź z tego, zejdź z tego proszę, żebym znowu mogła to zrobić. To jakieś to mogę ci wziąć? Czy zaczniesz za tym biec? Chyba zaczniesz za tym biec. Odłóż tę, y, tę, tą okrąg. Tę okrąg? Co to jest w ogóle? A to jest gra! Aha, takie koła się po prostu rzuca na te takie badongle. A nie udało się. To nic. To nic, ale jakbyś chciał usiąść na stoliku i zagrać w, to, w tą, zagrać jakąś melodię, to byłoby super. Wcale to nie wygląda dziwnie, że mam otworzony dziób i czekam na... To nie ja. Właśnie. No nie, no zauważa nas, dobra. Nie będę tego na razie robić, zobaczymy inne zadania. Ale wrócę po ciebie, staruszku. Wrócę po ciebie. Tutaj są jakieś panie. A, co tu się dzieje? Tu jest talerz. Czekajcie, czy my mamy wziąć... Nie, mamy świeczkę. Myślałam, że możemy popielniczkę do, do naszego stołu, ale raczej nie. Tutaj jest... Czekajcie, mamy jeszcze... Spraw, aby ktoś dał ci kwiatka. Tutaj jest jakiś kwiatek, ale co mieli, mielibyśmy zrobić? E, dzień dobry. To jestem ja, kacz. Ej! Chyba im się...
One chyba chcą, żebym ja gęgała, prawda? Y, co mam jeszcze zrobić? Mam zagęgać? Nie, ona, ona pokazuje mi, że mam się pochylić. Czy mam zrobić tak? Nie, a pochylić się. Aha, dobra, to się pochyliłam. A, i teraz muszę... Skrzydła, proszę bardzo. Ale im się podoba! E, dostaję kwiatka? O, dostałam kwiatka! Zobaczcie, to była wspaniała ten, to był wspaniały performance, dzięki któremu dostałam kwiatka i zrobiliśmy kolejne zadanie. Dziękuję paniom bardzo, może chciałyby panie zobaczyć jeszcze raz, jak to robię. Um. A, dziękuję, dziękuję. Ja wiem, to jest talent, który nie każdy ma, a tutaj mi się akurat... Może pan chce kwiatka? Może pan chce kwiatka? E... Nie, pan będzie rzutki grał. Ale nie wiem, jakbym miała niby tę y, tarczę rozwalić, bo tutaj zobaczcie, że nic nie mogę z tym zrobić. E, czy byśmy miała po prostu może coś mu jakoś przeszkodzić? Nie, chyba nie mam, może, może nie wiem. Weźmy, spróbujmy wziąć go za, za, nie wiem, za spodnie go pociągnąć, jak będzie rzucał. Może wtedy się przestraszy i nie wiem, jakoś upadnie na tę, na tę tarczę. Ale tu jest też nasza szansa. To była nasza szansa. Kurczę, to była nasza szansa i my ją zmarnowaliśmy, jak zwykle. Dobra, nie umiem zrobić tej misji. Próbowałam zrobić ją sama i próbowałam e, być troszeczkę szybsza, troszeczkę wolniejsza i cały czas nie mogę jej zrobić, bo on zauważa albo ja to robię za szybko. Zobaczmy, co jeszcze mamy zrobić. Połam tarczę na rzutki też próbowaliśmy, czego nie potrafię. Zdobądź zabawkową łódkę. Okej, ale ja nawet nie wiem, gdzie ta zabawkowa łódka jest. Powinniśmy się tutaj rozejrzeć. Pewnie tutaj gdzieś jest na górze, ale jest tutaj ta pani, która, mnie, która powiem wam, bardzo się jej boję, bo ona wygląda na silną i niezależną kobietę, a my jesteśmy tylko gęsią. Tutaj mamy jeszcze kubek, coś z kubkiem również mieliśmy zrobić. Yy, ukradnij szklankę i wrzuć ją do kanału. Tylko że ja nie wiem, gdzie jest kanał. Nie wiem, gdzie on się w ogóle znajduje. Zobaczmy tutaj. O, tutaj jest chyba ta zabawkowa łódka, prawda? To spróbujmy może... O! I weźmy... Rozrzućmy to. Okej, to się rozwala. I niech to... Nie, nie, nie! A, a! Nie, zostaw mnie! Zostaw mnie! O! Dobra, czyli pod stołami ona nie może nas, yy, ten, nas zauważyć. Czy tamten... Czy to już wypłynęło? Proszę nie! Ja chcę to! Ja chcę to bardzo! O nie, o nie, ja się jej bardzo boję, ja się jej bardzo boję, bo ona, ona wygląda straszną. Może po prostu polećmy. Próbowałam to zrobić.
I to jest nasza, to jest nasza szansa. Mamy to! Dlaczego? Dobra, już się, już chciałam krzyczeć, że dlaczego mi się misja nie aktualizuje. Czyli, okej, mamy kolejne. Co jeszcze? Ukradnij szklankę już się do kanału, tylko że nie wiem, gdzie jest kanał. Pewnie kanał jest gdzieś poza mapą, bo tutaj go na pewno nie ma. I nakryj do stołu nóż, widelec, pieprz, świeczka. Tutaj jest widelec. Oj. O, widzisz? Ojejku, ale słabo. Wykorzystajmy to, że ona pójdzie... I my weźmy szybko widelec. Jak mam tędy przejść? Tędy? Tędy się uda? Dobra, tu jest tajemne przejście, bo tak patrzę, kurczę, to jest ta przecież ta, ta furtka, której nie mogę otworzyć. Co jeszcze miało tam być? Yy, nóż, pieprz oraz świeczka. Nóż wiem, gdzie jest, on leży tam pod stołem, ale czy świeczka to jest... Czy widzicie tutaj jakąś świeczkę, czy to jest ta popielniczka, która jest na stole? Hmm... Będziemy pewnie musieli to sprawdzić, ale nóż gdzieś był tutaj obok. Tam jest nóż. Widzicie? Tutaj. Więc popatrzmy, żeby ta pani poszła tam. A my... O. I musimy coś sprawić, aby, e, aby ona zaczęła coś robić w drugiej, e, wiecie, w jakimś innym... E, no nie tutaj, bo tutaj jak weźmiemy nóż, to nas na pewno zauważysz. Przecież gęsi nie mogą łazić z nożem. Gęsi są jak, prawie jak dzieci, tylko że gorzej. No. No. No to tak będziesz stała? Nie ma tutaj żadnych klientów, bo wiesz, to ten pub jest beznadziejny. Tyle ci powiem. Dobra, są tam dwie kobiety, ale one są miłe. One, one uwielbiają gęsi i... Kurczę, ona będzie albo tutaj, albo tutaj. Musimy wziąć ten nóż i gdzieś się ukryć. Tu jest pieprzniczka, tu jest pieprzniczka. Dobra, spróbujmy tak. To na pewno zadanie nam idzie szybciej niż w tamtym odcinku, gdzie nie mogłam e, staników oraz, e, oraz skarpetek. O, nakryliśmy, proszę bardzo. Tam jest pieprzniczka na tym stole tutaj, gdzie widzieliście, także szybko ją weźmy. Bo to będzie, to wydaje mi się, że dosyć łatwe. Na pewno idzie nam o wiele lepiej. Jej nie ma, prawda? I uciekamy szybko. Tylko jestem ciekawa rzeczywiście, gdzie jest ta nieszczęsna świeczka. Czy to jest po prostu popielniczka, o, a nazwano ją jako świeczka, albo może to jest nazwany świecznik. Tylko że... O. Świeczka. Nie no, jak... No tutaj jak bum cyk cyk pisze świeczka, a ja nie widzę żadnej świeczki nigdzie. Spróbujmy tą popielniczkę, która stała na y, tym... Na stole tutaj gdzieś, żebyśmy nie musieli... To, to nie jest świeczka, to był wazon na, y, na ten. To był wazon na kwiatka, którego mieliśmy. Czy ja mogę wziąć tą popielniczkę? Nie mogę wziąć tej popielniczki, czyli gdzie jest świeczka?
Może wejdźmy tutaj, po prostu czegoś nie zauważyliśmy. Tutaj gdzieś? Tutaj gdzieś? Nie, tutaj jest ten dzbanek, jakieś książki. To nie ja, przecież nie możesz wejść pod stół. Widzisz? Kręgosłup jest za, za stary, żeby, żeby to wyszło. O. Mamy tu szklankę, ale gdzie jest ta świeczka? Tutaj gdzieś? Tu jest świeczka, dobra, mamy świeczkę, słuchajcie, mamy świeczkę. Znaleźliśmy. Tylko jak tam się dostać, jeżeli ona tutaj po pierwsze cały czas chodzi, a tam jest ta kobieta, która nosi pudła i ja się boję, że ona mnie wyniesie tak samo w pudle i, i, i ja przecież też chcę być tym klientem pubu. Ja jestem bardzo dobrym klientem pubu, tylko taki troszeczkę krad, trochę, trochę kradnę. Ale rzeczy, które są dosyć tanie. Nie, że, nie, że kradzież dosyć, dosyć taniej rzeczy jest okej. O, czekajcie, nie wiem, czy widzicie to. O nie, y, tu jest jakiś gość, tu jest jakiś... Tu jest jakiś gość, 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 szybko, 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 szybko. Musimy to... Nie, nie, zostaw mnie, to jest moja świeczka. Ja ją, wiesz ile, na, wiesz ile na nie, na, pracowałam nad na, znalezieniem jej? Nie, proszę, nie wywalaj mnie. Y, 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 może ja ci coś zrobię, mogę ci coś zrobić? Y, widzisz, masz sznurowadło, rozwiązane, rozwiązane sznurowadło. Musisz to teraz... Dlaczego nie bierzesz teraz tego sznurowadła? O Boże, musisz to... O, mamy... O, możemy, dobra, przeszliśmy, przeszliśmy, przeszliśmy. Udało się. O, o, widzisz, ty nawet nie potrafisz wchodzić po schodach. No to jakim ty ochroniarzem jesteś? Beznadziejnym. A my wejdziemy tutaj, żeby się schronić. Okej. Wejdziemy tutaj, żeby się schronić. I wychodzimy, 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 wychodzimy szybciutko, szybciutko. Tu była nasza świeczka. Bierzemy świeczkę. Bierzemy świeczkę, moja droga gęsio. Bierzemy świeczkę, moja droga gęsio i uciekamy. Czyli to jest przejście chyba z tamtą dziurą, prawda? O nie, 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 tutaj nie możesz wejść. Jesteś, po pierwsze, nie potrafisz nawet wejść po schodach, więc jak zamierzasz wejść pod jakąś platformę? Widzisz, bardziej myślisz o kwiatkach. Co za głupi ochroniarz. Nie rozmawiamy z nim. Okej, poszedł. Teraz musimy szybko się przetransportować tutaj. Mamy to. Dlaczego nie mogę wejść? Czy ta, czy ta świeczka jest za duża? Postawmy ją. Świecznik? Halo? O, po prostu nie mogłam z nią wejść, bo wydawał się za duży. Dobra, połóżmy to tutaj. Nakryj do stołu, czyli zostało nam oficjalnie ukradnij szklankę i wrzuć ją do kanału oraz połam tarczę na rzutki oraz spraw, aby staruszek przewrócił się na tyłek. Nie wiem, jak zrobić tą tarczę, bo próbowałam i nie udawało się. Spraw, aby staruszek przewrócił się na tyłek. Wiem, jak to zrobić, ale mi cały czas nie wychodzi. Możemy ukraść szklankę i wrzucić ją do kanału, tylko że najpierw powinniśmy może zająć się tym, gdzie jest ogólnie ten kanał. Ta pani tutaj ma tą szklankę, to nie będzie trudno, żeby ją złapać. Mam nadzieję, prawda? Tylko nie możemy też jakoś dziobem zacząć klekotać. Gęgać znaczy się.
O nie, o nie, o nie. Jestem pod stołem, to jest moja, to jest moja tajemna baza i ja mam tutaj y, te mag-, magię, magię ochrony tutaj. Weźmy tę. No, weź ją! Dobra, jeszcze raz musimy to zrobić, bo baba nas zauważyła, a my mamy chyba y, nie taką długą szyję, jak myślałam. I nie jest to nas takie łatwe. No kurczę, no. O, odejdź troszeczkę dalej. Zajmij się czymś pożyteczniejszym. A my mamy szklankę, moi drodzy. Mamy szklankę, powtarzam, mamy szklankę. Tylko teraz, żeby nic z nią nie zrobić, chyba wyjdźmy stąd i poszukajmy tego kanału. No i tak nas wywalił. Czyli możemy najpierw poszukać tego kanału. Tylko nie wiem, w jaki sposób to zrobić, jeżeli on, jak nas w ogóle... E, czekajcie, to jest jakieś przejście. A może to jest ten kanał? A to jest bardziej studzienka kanałowa. To nie jest kanał. To jest jakieś też przejście. Sprawdźmy tutaj. Jeżeli on robi cokolwiek z nami... O, apteczka. Możemy ją wziąć? Nie wiem po co nam, ale mamy apteczkę. Czyli tutaj jest ten kanał. Okej, czyli musimy wziąć w jakiś sposób szklankę z tamtego stołu i bez wdawania się w... No wiecie, bez wdawania się w takie rzeczy musimy jakoś to zdobyć. Weź sznurowadła. Dobra, tutaj jest druga babka, więc na pewno nie pozwoli nam przejść. Zosta- zostańmy tutaj, aby ona sobie na spokojnie przeszła, a my zrobimy... Sznurowadła! Sznurowadła masz! Widzisz? Masz sznurowadło rozwiązane. Dlaczego nie chcesz tutaj sznurowadeł... O, dwa masz... O, widzisz, ale, ale kłopot. Ale kłopot. Oj, oj, musiałeś się wywalić. No to bardzo mi przykro. Jakby to zrobić, żeby on nas nie zauważył, a żebyśmy wzięli tę szklankę i jej nie zbili? Hmm. To jest zadanie na dzisiejszy odcinek. Czyli spróbujmy to... O nie, to baba, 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 baba. O, dobra. Na spokojnie, na spokojnie. Mamy dużo czasu, nie musimy się śpieszyć. O nie, druga baba. Musimy się, dobra, w takim razie musimy się skryć. Skrywamy się. Nas tutaj nie ma. Idź sobie. Idźcie sobie obie. Okej. A my szybko, szybką akcją bierzemy szklankę i bez rozbicia jej musimy jakoś przejść w tamten... Czekajcie, a może byśmy zrobili to tak? Schowajmy się. Mogę tędy przejść? Mogę.
I może poczekajmy, aż ten ochroniarz coś zrobi? Widzę tylko jego łeb. Chciałam powiedzieć to jakoś ładnie, ale... Heh, czyli jak byśmy to mogli zrobić? Może, e, może byśmy zostawili jakiś przedmiot tutaj i gdy, gdy on pójdzie po ten przedmiot, to załóżmy... Aha, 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 aha. I jakby to teraz zrobić? On wejdzie tutaj, super. O to nam chodzi. I teraz już nas nie powinien gonić, o nie! Czyżby nas goni? Dobra, nie goni nas. Ej, daliśmy radę, ja jestem w szoku. Znaczy jeszcze nie daliśmy rady, zaraz wam powiem, jak daliśmy radę. I mamy szklankę. Udało nam się. Spraw- jeszcze mamy to, y, staruszek przewrócił się na tyłek. Ale słuchajcie, bo jesteśmy w tym kanale, a ja nie wiem teraz, jak wyjść. Czy mamy to jakoś podpłynąć i gdzieś będzie wyjście? Mam nadzieję. Ale co jak utknęłam tutaj na zawsze i to było ostatnie zadanie, które tylko mogę zrobić? Um, tu jest jakieś wyjście. Okej, tu jest jakiś mostek. Tutaj coś też jeszcze jest? Jakiś, jakiś te, jakiś muzeum, znaczy jakiś posąg. A nie widzę, jaki to jest posąg. Wróćmy i spróbujmy e, i spróbujmy z tym staruszkiem załatwić sprawę, chociaż ja nie wiem, ja już to próbowałam robić i cały czas mi się nie udaje. A tutaj, jak my to idziemy? Gdzie ja jestem? E, nie mogę tędy wyjść. Gdzie ja wyszłam? Dobra, jestem bardzo zgubiona. Kwa, kwa, chyba gęsie nie mają Google Maps, prawda? Wiecie co? Chyba naprawdę tutaj utknęłam na zawsze, bo wyszłam drugim wejściem, znaczy wyjściem, ale nie jestem w stanie otworzyć furtki. Czyli jedyne, co mogę zrobić, to jest resetować level i chyba, mam nadzieję, że niczego nie, nie rozwaliłam, ani nie zepsułam. Co? Dlaczego my jesteśmy w ty... Dlaczego my jesteśmy w tym levelu? Dlaczego nas przeniosło tutaj? I... Czekajcie! To jest ten sam posąg, który był wcześniej. Um, czy ja coś zepsułam? Czy ja sprawiłam, że coś jest nie tak? Czy może jednak możemy przejść, przejść jakoś magicznie tym mostem i znaleźć się w levelu, do którym powinniśmy być? Nie, bo wtedy on jest tutaj zamknięty. Więc... A halo? Gro? Czy, czy ja muszę po prostu przejść całą, y, całą tą y, mapkę od początku, żeby się znaleźć tam, gdzie, tam, gdzie byłam? Słuchajcie, jak macie jakieś odpowiedź, czy komukolwiek to się zdarzyło, kto gra w tą grę? Czy mam teraz przejść całą mapkę tak jakby nie od początku ze s-, całymi zadaniami, ale tak jakby tymi drogami? Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, bo chciałabym skończyć tę grę, a nie wiem jeszcze, ile jest zadań i mamy na pewno jeszcze w tym zadania. Jest dziwnie, e, żegnam się z wami i Gęś też się z wami żegna i też jest troszeczkę e, zagubiona. Także do kolejnego, do zobaczenia i cześć!